Małą wieżyczkę.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
No.
Tak.
I wstawię tu kuszników.
Mój panie!
Ruszać się!
Ach, wiem, że nie powinno się tak pojedynczo jednostek kłaść na wieżę.
Czekamy na rozkaz. Nam broni, sir. Wyruszamy!
Przynajmniej ja tak uważam, nie wiem jak wy uważacie. Mm, ponieważ no to jest na, mało skuteczne.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Tak, zbieram w tej misji złoto jakoś, jakby to właśnie w tej misji trzeba było je zbierać, ale no ale wiecie.
Wojska wieprza atakują.
Tak, w tej misji też mogę, prawdopodobnie wam pokażę siłę pałkarzy w szturmie, podczas szturmu. No, udowodnię wam, że to naprawdę są świetne jednostki do szturmu.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ponieważ podbiję ten zamek samymi pałkarzami. Wiem, że to się <laughs> może wydawać idiotyczne, że tacy no po prostu pałkarze rozwalą chociaż taką basztę jak ta. O, no może to być idiotyczne albo nie wiem jakie, ale no w tej grze się tak da. No, w dwójce już to zostało poprawione i kamienne mury możemy tylko za pomocą katapult niszczyć, ale w tej części już no, nie jest tak to. Nie jest to tak um, realistyczne.
Tak jest, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ale jak już mówiłem, Twierdza to naprawdę stara gra z dwa tysiące pierwszego roku. No więc można jej wybaczyć, jak już to mówię. No. Tak, zbieramy pałkarzy.
Tak jest, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak z pięćdziesięciu, sześćdziesięciu myślę, że powinno starczyć. Też jakoś szczególnie się...
Tak jest, sir. Potrzeba nam nowych rek...
Mm, jakoś szczególnie dużo strzelców, jak,
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
jak widzicie, szczególnie dużo strzelców też nie produkuje, znaczy się rekrutuje, no bo nie jest to potrzebne aż tak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No, nawet na poziomie trudności trudno.
My są pałkarze.
No już mamy trzydziestu pięciu, wsadzimy sobie.
Ruszać się, psy.
Niech tu idą. Wiem, że mogę ich narazić na uraz.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów. Wojska wieprza atakują.
Zwłaszcza, że to jest teraz ten silniejszy atak, ale...
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
No ale cóż.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Już tam zmierzam. Nie wiem też po co tu ten kościół. A tak a propos ciekawostka. Um, odnośnie kościoła ludzie tutaj rozmawiają. Na przykład, no jak widzicie, garbarz z tym. Tu takie jakieś tekściki mają i też animacje. No. Kowala jeszcze animację nie pokazałem. Garbarza już chyba pokazywałem.
Jak widzicie, to jest właśnie ten nudniejszy fragment, o którym mówiłem, że teraz tylko tak zbieranie wojska. No, myślę, że idzie mi to dosyć szybko.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Nie będę tego wycinał. O kurde, no. Za dużo sprzedam. Mm. Mm.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Kusze sprzedam. I łuki też. Bo po co mi one?
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Ile mam tych? O.
Tak jest, szef.
No i złota brakło.
Nasz skarb pustoszeje.
Koniec imprezy. Tak, nie wiem, czy słychać, jak mi krzesło skrzypi, bo właśnie zmieniłem pozycję trochę. Mm. Dalej.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Brak miejsca w zbrojowni. No niestety.
Brak miejsca w zbrojowni. Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dlatego dwie zbudowałem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ale i rekruci. Potrzebujemy was. A, no nie będę robił bardzo dużych tych racji.
Tak jest, szef. Potrzeba...
Znaczy się podwójnych, bo one są podwójne.
Wojska wieprza atakują.
Te największe.
Czego ci trzeba?
No. Będziemy pod koniec mieli około
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
prawie setki żołnierzy. No więc dosyć dużo. Sprzedamy chleb. I tak będzie nadwyżka, więc... A znowu się odsunąłem od mikrofonu. Zauważyłem, że jak się tak odsunę od mikrofonu, to tak mnie średnio dobrze słychać.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No i wykupię za resztę broni tych pałkarzy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
I wyruszę do szturmu. Tak sobie przed tym szturmem zasejwuję, zapis zrobię, że jakby się nie powiodło, to będę mógł, wiecie,
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
wczytać grę, bo to jak tak, że tu jest taka opcja nagraj. No, no co jest po prostu opcją zapisz, tylko w tych starszych grach możecie, jeżeli graliście albo nie wiem, gracie, to możecie zauważyć, że właśnie tam nie pisze zapisz, tylko właśnie nagraj.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nasz skarb pustoszeje.
No. Takim przykładem jest gra Might and Magic sześć. Nie, siedem chyba. <laughs> Już nie pamiętam.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Siódemka raczej, bo w tą właśnie
Potrzeba nam Nowych rekrutów, ser.
Część gry, gier z serii Might and Magic grałem i też jest możliwe, że zrobię z niej
Czego? Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Zagrajmy, bo jak już sami widzieliście w menu, um, jesteśmy już prawie że w połowie gry, no nawet już dawno po połowie jesteśmy gry.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No i już, tak jak on tak mówi, potrzeba nam nowych rekrutów, to mnie tak za bardzo nie słychać, wiem o tym.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser. Tak jest, szef.
Ym, I o czym to ja mówię?
Wojska wieprza atakują.
Aha, no że jesteśmy już w połowie prawie gry.
Ruchy, ruchy.
No już jesteśmy dawno po połowie gry. I że już się pomału zastanawiam tak na nową, nad nową serią Zagrajmy Wy. No wiecie, wypadałoby pomału się zastanawiać. Nie wiem jeszcze do końca co zrobię. Wiem, że teraz nagram. Tak, tu są moje takie, to jest ze sesji próbnej, a to nie wiem nawet z czego. Ale dobra, L P jeden, powiedzmy.
Zapisywanie.
Tam pałkarzami już wyruszę.
Tak.
O, setka ponad to.
Nadchodzimy. Ruszać.
To wręcz świetnie.
Tak?
Kapitalnie wręcz powiem.
My są pałkarze.
Tak, myślę, że taka setka pałkarzy.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Aha, zapomniałem wspomnieć, że tu są wilcze doły, ale da się je łatwo zauważyć. Widzicie na przykład tu takie e, brązowe plamki. Jak ktoś ogląda w H D, to myślę, że wie. Znaczy się myślę, że widać w H D. Chociaż też wątpię.
Czego ci trzeba? Już są ma.
Ponieważ nagranie samo w sobie nie jest w jakiejś szczególnie wielkiej jakości.
Potrzebujesz oni są chłopak. Tak jest. Nawet się nie zorientują. Już są ma. My są przecież oni są. Czego ci trzeba?
No niby w H D, ale wiecie, jak ten Hypercam nagrywa.
Potrzebujesz? Nawet się nie zorientują, że już są. Tak jest.
Jeszcze w W M V.
Już są ma.
Wydaje mi się, że wy uda mi się rozwalić tego węża.
Tak. Przecież oni są. My są chłopak. Wiadomość od węża.
Słyszysz ten dźwięk? Mm? Twoja śmierć nadchodzi.
Twoja?
Chłopak.
Znaczy się moja chyba.
Rozdepczemy.
Twoja. No i koniec już węża.
Nawet się nie zorientują. Wiadomość od węża.
Luj.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje prawo do tych ziem?
pięćdziesiąt. Za chwilę po... No już nie żyjesz. No już nie ma twojego prawa, już w ogóle ciebie nie ma.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
No i wieprz jeszcze się zdążył w, we, wrzucić na napis zwycięstwo. <clears throat>
Wiadomość od węża.
O, oszczędź mnie.
O, umiem mówić pośmiertnie.
Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Niezły jesteś. Ach. O, zwycięstwo dalej.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
No, ty już nie żyjesz, chłopie!
E...
Nie wysyłaj wiadomości, tylko no dawać mi ten ekran zwycięstwa.
Zwycięstwo!
No nareszcie.
I tak jak widzicie, ten ekran też się różni od poprzednich. No podobny jest też do tego ekranu, w którym zabiliśmy szczura, ponieważ te i te dzbany. Ale widzicie, tu jest opaska z oka węża. I sztylet w nie wbity. No i tylko trzydzieści trzy procent jednostek straciliśmy. A teraz zapraszam Was na zakończenie tej misji.
Kiedy skrwawione ciało węża legło u twych stóp, szybko zebrałeś swych ludzi i opuściłeś zamek przed nadejściem wojsk wilka.
Tak jak widzicie, też wieprz zaczyna inwazję trochę na, nasz, na nasze hrabstwa. I od tej pory rozpoczniemy misję z wieprzem, które według mnie są jednymi, są najlepszymi misjami. <laughs> Nie licząc tylko następnej i mm, dwóch następnych chyba po tej, co będzie w następnym odcinku. Ta właśnie misja, co będzie potem. Wolę nie myśleć, ale jak na razie to już wszystko. Zapraszam do kolejnych odcinków, kolejnych serii. Cześć!